Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z oceniania ekwipunków. Mamy dzisiaj trzy ekwipunki, różne wariacje cenowe, także zaczniemy sobie od tego pierwszego, najtańszego. Skins Monkey to strona, dzięki której możecie wymieniać skiny, bazując na ich wartości. Dodatkowo strona nie wlicza cen naklejek do wartości wymienianego skina, co daje świetną możliwość do zarobku na craftach. Z kodem Adamczyk zyskacie do pięciu dolarów przy pierwszej wymianie o wartości stu dolarów i trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. Polecam również strefę darmowych nagród. Mamy tutaj skinkę do A K, pewnie do grania, tak się spodziewam. Ogólnie play skiny, ale mamy jakieś krafciki, więc całkiem fajnie. No i ogólnie <laughs> wartość tych naklejek, które są tu nalepione, jest wyższa niż wartość ekwipunku. Więc sobie taka ciekawostka. Yy, no i co mamy dalej? Jakieś autografy z Paryża. Tanie, także no tutaj brokacik. X-Cool liczy na to, że to odda. Vitality, trochę z Paryża takich nieoczywistych drużyn. Mongol Z, Team Liquid bardzo ładne, osiemdziesiąt jeden sztuk, tanie, także fajnie, tutaj może siadać. Mamy N I P, mamy Greyhound, no tutaj trochę małej ilości, także tego nie liczę jakby pod inwestycje, pewnie, pewnie z dropów. No i mamy Fluxa, fajne, niewyhypowane, cztery grosze tanie, więc procencik może być. No tylko tak jak mówię, no papiery pod long term. To samo FaZe Clan, tutaj pod craft jak najbardziej. Furia, tańsza opcja niż ta z Antwerpu i Sztokholmu, więc może być pożądana. No i tania, także to jest na pewno plus. E N S, tutaj taki bardziej chyba szczęśliwy traf, bo naklejka jako tako jest no, niezbyt urodziwa. No ale tutaj ziomeczek liczy na to, że to kiedyś odda. No i tego mu życzę. Complexity Gaming, bardzo fajne, ładne, estetyczne. Yy, no różni się tym za, za od, różni się od tego z Antwerpu, no więc to może jakiś czynnik być. No i dodatkowo tanie. Także to jest ekwipunek taki papierowy, bardziej pod long terma. Nie ma tutaj nic za bardzo, co, co mogłoby wystrzelić w najbliższej przyszłości, tak kosmicznie. No bo tutaj jednak wystrzelić mam na myśli C S A dwa, nie? No żadnego holo tutaj nie ma. No także te papiery po prostu, po prostu sobie schodzą, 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 cena rośnie. No dopóki nie wyjdzie jakiś nowy kolejny event, w którym no zobaczymy, czy Kopenhaga będzie miała tło, czy nie. Także, także tak to wygląda. Jeśli będzie miała tło, no to jak najbardziej może to fajnie zaprocentować. Jeśli nie będzie miała tła, no to te drużyny, które będą na tej Kopenhadze, no to te, te papiery znowu będą droższe od tamtych z Kopenhagi, no i tak się to będzie kręcić. No ale jakiś procent jest szansa, że tutaj sobie to zrobi. Mamy kolejny ekwipunek, tutaj już trochę wyższy pułap cenowy.
No i tak, mamy Wulkana z krawcikiem. Całkiem przyjemny skinek. Bardzo ładny digielek, taki no wyróżniający się po prostu. A W P K Containment Breach, również spoko opcja. Mamy agenta memiczny tutaj pod... No myślę, myślę że, że sobie urośnie przez tą memiczność. Skinek do M-ki, także no takie play skiny tutaj mi się wydaje. Jedynie ten digielek może coś tam fajnie, fajnie połyskiwać na C S dwójce. Takie mam, takie mam zdanie. No i co, mamy legendę, masowo prawie dwieście, więc spoko opcja. Ciekawe w sumie kiedy kupywane, bo legendy ostatnio sobie piknęły. Zobaczymy jak to będzie pod C S A dwa. Czy to będzie ciągnęło się dalej, czy nie. Także no, całkiem spoko. No myślę, że jak to było zainwestowane z, nie wiem, na początku lipca, to już, to już fajny proficik na tym jest, nie? Tak jak patrzyłem ostatnio, no to około sześćdziesiąt procent legendy podrosły. Fajnie, fajnie. Zależy też w sumie kup- kiedy kupywane, nie? Oby nie wtedy, co był hype na C S A dwa. Także tyle wiemy o tym ekwipunku. No i tutaj jakieś pojedyncze skrzynuszki, papiery. No to chyba z openingu, tak mi się wydaje. Cloud nine. Cloud nine i ładny, no ale jedna w jednej sztuce, no to tak się średnio opłaca, jak mamy takie kapsuły, nie? Także no, to z openingu, tak, tak się spodziewam. No i ostatni, ostatni ekwipunek. Mamy tutaj połyskujące holo goldziki, czyli tutaj bardziej pod C S A dwa, pod short term. Mamy jakieś playskiny, ładny kloczek, mamy emeczkę, mamy akacza, także no, ten skin tak średnio mi się podoba, no ale jak koledze się podoba, to jest najważniejsze. Mamy krawciki do tego. No i co, gałęźnica, również krawcik, tu jakieś pojedyncze skrzynki, skrzynia operacji Riptide, została się jedna. Bidulka, no <laughs> ciekawe w sumie, czy, czy kolega trzymał i otwierał, ale no jak, jak kiedyś miał większą ilość, no to teraz na pewno go może trochę boleć. No ale cóż, mamy kolejne holo, tutaj znowu pod C S A dwa, jakiś tek, mamy krawcika nawet, znowu holoski, skiny, ładny skin do uspa, znowu play skiny, tak mi się przynajmniej wydaje, tutaj beretki z Vitality, krawcik również spoko, tak trochę pomieszane, wszystkiego po trochu, no legendy dwie sztuki, także no <laughs> pod inwestycje trochę, trochę średniawka, mamy Mauzika pod krafty z Paryża, yy, mamy Outsidersów z Antwerpii, także smaczek pod Virtus Pro, mamy Ens z Paryża, no bardzo tanie holo, nie wiem, no kolega liczy na to chyba, że to, że to jakiś prezencik zrobi, no może tak być, nie wykluczamy tego za ileś tam lat. Jest szansa tutaj Apexik pod krafty w brokacie, Fnatic brokatowe, Pierwsze logo od dwa tysiące czternastego, bez, bez tła, spoko, G dwa. Mamy ukąszenia węża, druga w kolejce do wypadnięcia. Mamy jeszcze tutaj ładnego skina do Maka dziesięć, bardzo clean. Yy, no i co dalej? Mamy znowu brokaty, Into the Breach, fajnie. Paynik pod crafty, FaZe Clan pod crafty, Gamer Legion pod crafty, mamy nawet jakieś holo, tutaj pod C S A dwa, Luxo, Complexity i znowu holoski, R M R, także pod C S A dwa. Ponownie mamy Mauzika z Paryża pod crafty, Nine z Antwerpu, nie ma ich na Paryżu, więc fajnie, to może grać, zobaczymy, co pokaże Kopenhaga. Mamy Copenhagen Flames z Antwerpu, fajna opcja, tańsza niż ta ze Sztokholmu, więc procent może być wyższy. I mamy ponownie Apexa, tym razem w papierze. siedemnaście sztuk. Ok, fajnie, pod, craft, pod craftiki. Mamy Navi, mamy Monte, także wszystkiego po trochu. O, i mamy Fnatic w papierze. Fajnie też pod crafty. No i tak jak mówię, yy, no wyjątkowe logo od dwa tysiące czternastego, nie było ich bez tła. I nasz ukochany Blaścik w brokacie tym razem. No i co? Trochę tego jest, siedemnaście sztuk. Mamy Nina, polski akcencik, Pejnik pod crafty. Tutaj trochę pomieszane, a jakieś autografy od, od Hadesa. Aha, to są od polskich graczy. Także akcencik polski jest w ekwipunku. Mamy praktycznie wszystkie naklejki z Paryża po trochę. Team Liquid całkiem spoko, bo tanie. Mamy O G, no to tak, tak niezbyt przepadam za tym. Into the Breach bardzo ładne. Specyficzne, fajne. Gamer Legion pod crafty. Luxo fajne, niewyhypowane. No i Furia. Najtańsza. Kurde, kolega ma wszystkiego po trochę tak naprawdę. Mamy nawet Bad News Eagles, trzydzieści pięć sztuk. No i nasz ukochany Blaścik, który, <laughs> który jednak jest, no, niby tani, ale nie ma co chyba za bardzo na niego liczyć. No i tak, jak ten ekwipunek się prezentuje? No, fajnie się prezentuje, mamy te holo pod C S A dwa, które mogą procencik zrobić. No i mamy dużo tych papierów, y, tych naklejeczek ogólnie. Y, skrzynek tu jest mało, skrzynek brakuje w sumie, takich pewniaczków typowych. No ale co, mamy mnóstwo tych papierów, które kiedyś tam w przyszłości yy, wybrane z nich, w zależności od tego, co się będzie działo, czy jakie drużyny będą się dostawać na Kopenhagę, czy ona będzie z tłem, czy bez. No i co? Co tu można pochwalić? Na pewno tego Fnatic można pochwalić, Apexika, no i ten Into the Breach, bardzo fajnie, w sensie osobiście mi się podoba, także to jest jakby moja osobista pochwała. No tamte, tamte są fajne pod inwestycje. No i Fluxo niewyhypowane. Także no kolega tutaj rozłożył na praktycznie na wszystko, co się dało. Jednego jest mniej, jednego jest więcej.
Tak oscylujemy w okoli-, w, w, od, od dziesięciu nawet do, do pięćdziesięciu sztuk. Tutaj mamy ten trzydzieści, tutaj mamy dwanaście znowu, także porozkładane na wszystko. Tylko brakuje tych skrzyneczek niestety, no bo one są jednak pewne, no a takie papiery, no to są po prostu pod mały budżet, no ale też pod, ale też pod long term. Także no. No ma, aha, dobra, pominąłem to. Chciałem tego nie zauważyć, skrzynia ukąszenia węża razy dziesięć. No ale to też trochę mało. No ale cóż, kolega ma taką wizję, no i co, życzę mu powodzenia. Tutaj C S ik naprawdę, C S ik dwójka naprawdę może zrobić robotę. No i co, w tym odcinku to by było na tyle. Oceniliśmy sobie trzy ekwipunki, możecie podsyłać na Discordzie kolejne, link macie w opisie. No i co, dzięki za oglądanie, łapka, subik, komentarz mile widziane, no i do następnego, siemano.